Hej kochani.
Witam.
<laughs> Dzisiaj zrecenzujemy paczkę z yerbą ze sklepu
Poyerbani.pl.
Na pierwszy ogień pójdzie ten oto wielki kibel Yerba Mate Tea Jaguar. Może Mateusz, który jest pasjonatem, powie coś więcej na ten temat.
Nie pasjonatem, tylko koneserem. Miałem okazję już ją próbować. Jest co prawda, jest faktycznie łagodniejsza w smaku niż powiedzmy taka standardowa yerba. W składzie tutaj mamy truskawkę, trawę cytrynową i bławatka oraz miętę. Te owoce tak średnio się w smaku przebijają, bardziej je czuć w zapachu, ale jakaś tam nutka w posmaku na języku tam troszeczkę zostaje tych jagódek czy tam truskawek, więc jak najbardziej uważam, że dla początkujących to jest spoko opcja.
W naszej paczce ze sklepu poyerbani.pl mamy również coś takiego.
Ta się różni tym, że te są suszone za pomocą dymu z ogniska, a ta jest suszona za pomocą cyrkulacji powietrza ciepłego po prostu, więc jakby nie czuć tego dymowego smaku.
Widzę, że w składzie jest trawa cytrynowa, guarana, naturalny olejek. To na pewno jest dobre. Zostały nam jeszcze dwie ostatnie próbki zielonej yerby.
Cała ta marka podobno jest właśnie taka bardziej łagodna w smaku, jest przystosowana dla ludzi, którzy nie przepadają za tym charakterystycznym, mocnym, gorzkowatym smakiem yerby. Tu mamy na przykład w składzie dodatkowo też owoc truskawki, nagietek, bławatek i naturalne aromaty, więc też,
Mniam. Oprócz tego w paczce z poyerbani.pl znalazł się również naczynie.
które się nazywa matero bądź tykwa, tylko tykwy są przeważnie drewniane, a to jest po prostu matero ceramiczne. Jest bardzo dużo różnych ciekawych tych matero i ostatnio widziałem na przykład takie fajne drewniane, które miały na sobie jakby coś w rodzaju akcentu spływającej lawy.
Karpiem wyzoczy.
Galaretą bardziej.
Ja tu czuję karpia. To jest typowo świąteczny produkt, to jest specjalny.
Zapach świąt.
Mamy jeszcze taką podstawkę z korka, łopatkę,
To się nabierka nazywa.
coś takiego. To jest bardzo ciekawe urządzenie o bardzo ciekawej nazwie.
<laughs> To jest bombilla, jest to, można powiedzieć, słomka do yerby, ona ma tutaj specjalny fir.
I właściwie z brzegu wygląda to jak łyżeczka bardziej niż jak słomka. Więc byłam zaskoczona.
To starczy na dwa zasypania takiej średnio mocnej yerby, więc wsypmy powiedzmy około 1/3 całego naczynia. Przekręcamy, potrząsamy delikatnie, żeby te najcięższe łodygi pospadały na dno. Przekręcamy. No, taka fajna plama zostaje potem. Przechylamy to pod kątem 45 stopni. Wsadzamy bombillę na sztywno i zalewamy wodą ciepłą. Woda do yerby powinna mieć maksymalnie 80 stopni. I teraz zalewamy.
Większość yerb można wielokrotnie zalewać, tam powiedzmy nawet do tych 6 razy. Może delikatnie traci na intensywności smaku, ale nie traci na właściwościach, a właściwości pozytywnych ma wiele, bo pobudza jak kawa, nie wypłukuje żelazo z organizmu, poprawia metabolizm i ogólnie <laughs> wiele takich innych bajerów.
Przechodzimy do degustacji. Pyszno.
Nie, no jest bardzo łagodna w smaku, czuć tą nutkę cytrynową, tych cytryny, trawy cytrynowej i ekstraktów. Uważam jak najbardziej za git i jest w mojej topce na pewno. Więc proszę bardzo.
Zrobię jeszcze jedno podejście. No ja czuję te właściwości właśnie, nie? Także bardzo polecamy, szczególnie w tym niesamowitym naczyniu, w wydaniu świątecznym ze sklepu Nieziemskie doznania.
Tak. Poyerbani.pl.